Witam, Erik. Czy po tym spotkaniu czujecie bardziej, że szanujemy ten jeden punkt, czy żałujemy dwóch straconych?
I to, i to.
I to, i to.
Nie wiem, no ciężko. Dobrze, że wróciliśmy na 1-1, bo nie było łatwo, bo no, taki mecz był na 1-0, no także musimy być zadowoleni z tej bramki. Może tam jeszcze była ta poprzeczka, ale tak ogólnie to mało sytuacji z obu stron. I no dobrze.
A czy Wisła was czymś zaskoczyła, czy zagrała dokładnie to, czego się spodziewaliście?
Nie, no to co grałem cały sezon, 5-3-2, nisko. Stały fragment, Pacheco w środku, organizator gry. Nie, no nie, ale nie jest łatwo grać z nimi, bo są dobrze ustawieni przez cały mecz, każdy wie, co robi w defensywie i no też dzisiaj się okazało, że z naszej strony nie było za dużo tam możliwości, żeby zagrać coś.
A z jakimi nastrojami jedziemy na Lechię, żeby zdobyć tam 3 punkty, naprawdę?
Na Radomiak najpierw.
Najpierw Radomiak.
O, przepraszam, bardzo przepraszam.
3 punkty, tak, na Radomiak.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Tam mięśniowo w porządku wszystko, bo tam pobijali cię solidnie, nie? Dzisiaj?
A, no w porządku nie jest, bo tych meczów trochę już jest za mną. Dopiero w środę wróciłem, całą noc nie spałem, ale jakoś to dałem radę dzisiaj. Wiem, że to nie było najlepiej z mojej strony, ale jak zawsze dałem wszystko i no, było jak było, będzie lepiej nadalej.
Ale było ciężko i twardo dzisiaj ewidentnie.
No tak, też boisko nam nie pomagało, bo naprawdę jest bardzo ciężko, piłka skacze, miękko, także i nam, i nim widzieliśmy dużo strat, takich technicznych błędów. Ale no tak jak powiedziałem, mamy punkt, bo wróciliśmy po 1-0 i jest okej. No.
A nie macie obietnicy wymiany murawy ciągle? Nie słyszeliście jako zespół?
No nie, to nie wiem, nie mam pojęcia.
No jako zespół nie słyszeliście nic.
Nie.
A powiedz, odczułeś mocno ten łokieć od Salvadora, bo to tak nie wyglądało, że
No czuję, jeszcze teraz czuję, trochę mam tu tak, nie wiem jak się to mówi.
Guz. Guz.
Tak, <laughs> ale no, nie no, płacie cały mecz, trzeba by trochę sprowokować.
Erik, ta atmosfera dzisiaj znowu 25 tysięcy kibiców, pewnie gdzieś to tam niesie, pomaga, prawda?
Oczywiście, że tak, tylko nie zrozumiałem tych gwizdków trochę tam, bo okej, no może zespołowi nie idzie, ale przez cały sezon dobrze nam idzie, walczymy naprawdę, też dzisiaj walczyliśmy, ale może to czasami piłkarsko wygląda lepiej, czasami trochę trudniej, bo przeciwnik też gra i dobrze gra. Także akurat tego nie zrozumiałem trochę, Potem jak mieliśmy jedną sytuację albo tam jaką kontrę, to już znowu była ta energia i też dzięki nim strzeliliśmy tą bramkę jedną.
Erik, to końcówka sezonu, Radomiak w piątek za tydzień, potem dwa mecze w Gdańsku, no ciężkie takie wyjazdy, prawda?
Tak. Nie będzie łatwo do końca. Ale co, no szkoda by było, żeby nie zepsuć, tylko no, żeby nie skończyć sezonu dobrze, tak jak graliśmy tą pierwszą rundę dobrze. Także mam nadzieję, że się teraz zregenerujemy, że nie wiem jeszcze, czy w niedzielę, czy w poniedziałek już zaczynamy na spokojnie się przygotować na ten mecz, bo czuć trochę zmęczenia już. Też więcej nas jest kadrowiczów i no nie, no wiem, że to trener zrobił tak, że będzie dobrze, że będziemy świeży.
Erik, chciałem cię jeszcze zapytać, tak, bo tak, no z Kosowem przegraliście, tam grałeś pierwszą połowę, a powiedz mi ten mecz ze Szwecją, bo Szwecja to może być no, gdzieś tam no, w perspektywie rywal Polski. Jak się tam grało? Prowadziliście, taka no, bramka stracona w końcówce. Jaki to jest rywal? Co o tej Szwecji można powiedzieć?
Kurde, nie wiem.
Piłkarze tam przecież...
Bo nie, bo inaczej to, bo tam parę zawodników już nie grało. Najważniejszy Isak, Gyökeres. Jeszcze paru nich nie grało już, pojechali do klubów, także nie, na pewno mają bardzo dobrych zawodników. Mają też nowego selekcjonera, który teraz będzie miał więcej czasu, żeby się przygotować na ten jeden albo dwa mecze. I na pewno nie będzie łatwo, bo tak jak powiedziałem, mają 20 naprawdę top zawodników, którzy grają w najlepszych klubach i z nimi nie jest łatwo i twardo grają, także, ale myślę, że Polska z Jankiem jest lepsza.
Jeżeli nam się uda, to byłby dla nich wielki rywal. A powiedz, co u was, selekcjoner Kek zostanie dalej?
Nie wiem, naprawdę, nie wiadomo, nie ma żadnych informacji na razie, ale chyba za tydzień mają jakieś spotkania, także zobaczymy. Ale teraz Górnik, kadra dopiero za, nie wiem, pół roku, no tak.
Za pół roku.
Wyjedziecie nad morze na ten tydzień prawie cały, czy będziecie wracać? Już wiecie, jak to będzie rozwiązane? Bo dwa mecze macie teraz, bo znaczy
Który tydzień?
Na początku grudnia w Gdańsku.
za Liga plus Puchar, nie?
Tak.
Czy spędzicie nad morzem kilkanaście dni?
Chyba tak. Tak słyszałem. Nie jestem na 100%, nie wiem, bo nie pytałem, ale tak coś mówili, że w poniedziałek i do piątku zostajemy, no.
Rozumiem. Dzięki.